Jak wygląda praca mediatora rozwodowego? Mediator rozwodowy ma kluczowe zadanie wypracować porozumienie pomiędzy małżonkami. Oto czym się zajmuje na co dzień. Po pierwsze, prowadzenie spotkań. Organizuje i prowadzi sesje mediacyjne, gdzie rozmawia z małżonkami, aby pomóc im znaleźć wspólne rozwiązania. Organizacja komunikacji. Pomaga w efektywnej komunikacji między stronami, co jest kluczowe do rozwiązania konfliktu i osiągnięcia porozumienia. Analiza potrzeb i interesów. Identyfikuje potrzeby i interesy obu stron, aby znaleźć rozwiązania, które będą satysfakcjonujące dla każdej ze stron. Opracowywanie propozycji rozwiązań. Tworzy i przedstawia propozycje rozwiązań dotyczące kwestii takich jak podział majątku, opieka nad dziećmi czy alimenty, jeśli strony tego chcą i potrzebują. Dokumentowanie ustaleń. Przygotowuje dokumentację z osiągniętych ustaleń, która może być następnie przedstawiona sądowi. Mediator rozwodowy działa na rzecz osiągnięcia porozumienia bez konieczności długotrwałych sporów sądowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak mediacja rozwodowa może pomóc w Twojej sytuacji, zapisz się na bezpłatną konsultację. Link znajdziesz w moim bio.